Napisał już.
Kuba,
Siemano.
Siemano.
zmieniłem buty na ten.
I po japońsku napisał po angielsku.
Kubuś. Kubuś.
Białe? No tylko takie. Plus 10 do jakości.
Nie? To ile już jej wtedy będzie?
Ja od razu jestem teraz spokojny, że w międzylinie podanie to jest.
Nie? I wiesz co? I tak powiem ci na pierwszy rzut oka, ja więcej widzę na tym boisku. No.
Tak, bo to wiesz, pewność siebie.
Jestem trzeci dzień w treningu, ale więcej widzę.
Wszystko w głowie siedzi.
Naprawdę. Wydaje mi się, że to powinno się udać. No ale zobaczymy.
No ale...
Stadion Miejski w Katowicach, ulica Bukowa 1A. GKS rozpoczyna jednostkę treningową tuż przed spotkaniem z Chrobrym Głogów. Ale nogi nie wpadaj, pamiętaj.
Proszę na odżywkę.
A jaki smak dzisiaj?
Matejcik, orange, po angielsku pomarańcza, jakbyś nie wiedział, proszę bardzo tutaj.
No zaraz, zaraz zobaczymy, co tam zmieszał.
Tak.
A jak twoja sytuacja z kontuzją po sparingu?
Brak. Jestem do dyspozycji sztabu szkoleniowego.
A miałeś już wcześniej podobny uraz?
Miałem. 5 razy.
I jak to wyglądało?
To zawsze w taki sam sposób. Skręcona kostka i tyle. Nie fart. Mam tendencję do tego najwyraźniej.
No ale teraz już wszystko jest ok, tak?
Ale to kosmetyka, tak. 10 dni i po problemie.
Leci, leci.
3 dni do meczu z Chrobrym. Półmetek mikrocyklu. Skład się powoli klaruje. I tyle. Po kontuzji ani śladu, także jestem do dyspozycji sztabu szkoleniowego. Jak będzie taka potrzeba, to wystąpię w tym meczu i tyle. Walczymy, działamy. Drugi mecz, pierwszy u siebie, także też taki moment fajny. Liczę, że frekwencja dopisze i że GieKSa u siebie zgarnie 3 punkty.
A jak wygląda twoja rutyna po treningu?
Woda z lodem, woda i zawsze podchodzę do Adriana.
Grajcie na Janoszka!
I zawsze podchodzę do Adriana, pytam, czy miał jakieś wskazówki do mnie, jakieś może rady po treningu.
On jest cienki!
I tak to zawsze siadamy i rozmawiamy z Adrianem. Staram się też zjeść wspólnie posiłek.
On kłamie, ja z nim nie gadam.
Zawsze staramy się zjeść wspólny posiłek i tyle.
Ja z nim nie gadam. On kłamie.
No ale słyszycie, że szatnia mi się wymyka spod kontroli. <laughs> Także lód, lód, woda, lód, lód. Cały czas.
I wskazówki od Adriana.
A niektórzy lód na głowę nawet.
No i widzisz. Od której jesteś w robocie?
Aha, tak, godzinkę już.
No, ja jestem dużo wcześniej. Tylko że widzisz, miałem trening na AWF wyrównawczy.
A na GieKSie od której?
No teraz, ale ja jestem już od 3 godzin wcześniej w robocie.
Aha.
Ty tam nie słuchaj tych pierdół.
A kierownik od której w robocie?
Ja od 7:30, proszę sprawdzić na ochronie.
Od 7:30?
Nie, serio, byłem o 7:30, ale tylko na pół godzinki. O 7:30.
Ja. To ja jestem do twojej dyspozycji.
Siemano.
Nie będzie problemu, jak będzie pasować.
Nie, absolutnie żadnego, kurwa.
A, my się witali, siema, cześć.
Siemano.
Bo to jak coś, to miejmy na uwadze, a będziemy.
Możemy jechać. To są nasi najwięksi zawodnicy i najprzystojniejsi przy okazji. Wysocy, postawni mężczyźni. W średnim wieku. Świetnie grają w piłkę.
Siemano.
Chcę coś powiedzieć. Wasek chce coś powiedzieć. Powtórz jeszcze raz, proszę.
Żebyś tak w piłkę grał, jak gadasz, naprawdę.
Są takie zarzuty, bo
Niesłuszne oczywiście.
od czasu do czasu się pojawiają, ale to jest kwestia minut.
Siemano. Siemano, jak tam?
Dzięki, dobrze.
Powiedz mi, jak twoja atmosfera przed meczem, mimo tych nieprzychylnych opinii?
Jakich nieprzychylnych?
No tutaj, że coś słyszałem.
A to sama prawda, to z faktami się nie dyskutuje. Z faktami się nie dyskutuje. Przed meczem zawsze wyjeżdża lista kadry.
Tak?
No tak, no jestem.
Jesteś w niej na mecz dzisiaj?
Ale słuchajcie, anegdota. Był zawodnik w Gieksie, już niestety go nie ma. I cześć Antoś. I był przekonany, że jedzie na spotkanie. To był akurat mecz wyjazdowy. Więc no zawsze się przed treningiem pakujemy i tak dalej. Otworzył sobie torbę, wrzucił tam jakieś rzeczy. Schodzimy po treningu. No i okazało się, że na liście go nie ma. <laughs> Także duża konsternacja, śmiechy w szatni, <laughs> ale wszystkie sprzęty z siłowni były odkurzone, że tak powiem, <laughs> bo zawodnik ambitny, bo stoi i nie potrafił się pogodzić z tą sytuacją, ale to tylko dobrze o nim świadczy. A jesteśmy wcześniej, pijemy kawkę, dyskutujemy, no i później jest odprawa i od tego momentu już jest takie pełna koncentracja i każdy ma swój sposób.
Skupienie.
Ktoś tam się uśmiechnie, ktoś ma swoje słuchawki, zakłada.
Mhm.
Wszyscy się przygotowują praktycznie na siłownię.
A twój rytuał taki? Jak mówisz, jakieś słuchawki, coś tam?
Ja zawsze kawa nie i dyskusja z kimś, komu równie odpowiada taki sposób
Mhm.
przed meczem. Także samotność przed meczem mi szkodzi.
Dobry, wszystko poproszę ze sklepiku.
Wszystko?
Wszystko. Na koszt GieKSy.
Później, wiesz, bo oni trening mają.
Ale się ekipę zmontował na dziś.
Cześć, no na razie jednego. Chłopcy mają trening, już zaczęli. I będą powoli się zbierać. Z dobrym wynikiem. <laughs> Idzie kolejny artysta.
To ten sławny z kulis.
To ten sławny, tak jest. Cześć.
Siemano. Zapytamy dzisiaj może o wynik. Jak przewidujemy przed pierwszym meczem domowym?
Wygrają 3-1.
Czy 1? Tak wszyscy zgodnie, czy ktoś inna propozycja?
No on się zna najlepiej to.
Ja <laughs> zna najlepiej.
To najlepiej. Tutaj?
2-1, 2-1, 2-1.
2-1 będzie? A tutaj kolega?
Uważam, że 2-1.
2-1. No to trzymamy kciuki za GieKSę.
Dziękujemy i pozdrawiamy.
Jakie są dzisiaj przewidywania wyniku na mecz?
Nie wiem. Moim zdaniem wygrana, ale będzie ciężko.
Będzie ciężko? A tutaj koleżanka, jaki wynik?
Co będzie dzisiaj? GieKSa wygra?
No, jak tam życie? Wszystko dobrze wszystko?
Dobrze leci.
No i co? Coś więcej?
Co mogę powiedzieć? Przyszedłem zobaczyć, na stare śmieci wróciłem. Zobaczycie sobie chłopaki radzą. Mam nadzieję, że dzisiaj 3 punkty w Katowicach zostaną.
GKS 2-0.
Daj, a kolega tutaj potwierdza?
Jak mówisz, ile będzie? 2-0, 3-0. No nie wiem, ile będzie.
Pierwszy mecz domowy, jak tam nastrój?
Już ostatnio mówiłem, że będzie dobrze, ale z gry było bardzo dobrze, także dzisiaj powtórzymy grę, ale dołożymy do tego wynik.
no No i trzymamy kciuki za to, dzięki.
Dzięki.
Mamy to, mamy. Opisał przed meczem.
No.
Emocje, jakie ci towarzyszą w tunelu.
Zawsze. Cześć Boże. Cześć. Niezmiennie od wielu lat. Wyrzut adrenaliny. Niesamowity.
Czyli opisujesz nie do opisania.
Nie do opisania. No. Wojna. Każdy mecz jak wojna.
Dobra, no to powodzenia.
Zapytaj jeszcze Dinka.
Jeszcze raz?
Dinka i Maczka, bo oni są bardziej ubrani, wiesz?
Tak? Jakie emocje ci towarzyszą, jak wychodzisz na mecz w tunelu?
Dobra, jest adrenalina, więc czuję, że jest mecz. Patrz, nie słyszał, a potwierdził.
Dawaj, do góry pyski idziemy, dawaj.
Szanowni Państwo, arbiter główny tego spotkania, pan Karol Kowalik przedłuża.
Tymek, jeszcze raz, jeszcze raz, do piłki, no i jest bramka. Fantastycznie, moi drodzy.
They cannot win position on first post against you.
Koniec! Po czasie, panie sędzio!
Trzymaj! Blisko, pracuj jeszcze! Dawaj, Grzegorz! Spokojnie! Olek ty! Olek ty!
Super.
To się po prostu dobrze dycho, nie? Na tym Śląsku. To mi się bardzo dobrze dycho.
Godosz.
Brawo, kibice.
Jaro, na gorąco trzy słowa o meczu.
Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs>
Nie, ja też chcę jeszcze. No sobie Nie, ciemno jest.
Dobra, będzie jasne, czekaj.
No idź teraz.
No.
Kurde, idę.
Komplet? Wszyscy? Okej, panowie, my jako sztab na pewno bardzo wam dziękujemy za zaangażowanie, za walkę i za 3 punkty. To jest bardzo dla nas ważna sprawa, że dzisiaj tak żeśmy zaczęli tutaj u siebie, panowie, i tą gorzką pigułkę mamy za sobą, bo wiadomo, jak blisko byliśmy tydzień temu. Ale już dzisiaj, to jest dzisiaj, panowie, a jutro mamy dzień wolny, a od środy przygotowujemy się już stricte, panowie, bardzo mocno temat Motor Lublin i to też będzie wydarzenie. I wygramy, bo jesteśmy dobrzy. Wszystkiego dobrego, tak?
No ja. Wszyscy mieli te same książki, Marcu, tak w szkole zawsze mówili.
Nie? A tu do późnych godzin wieczorem się odbywa jeszcze sesja treningowa. Wiesz, jak mówię na zachodzie? Training session.
To jeszcze mi powiedz, jak teraz będą wyglądać najbliższe dni drużyny i twoje?
Aktualnie trwa odnowa biologiczna po spotkaniu. My również tam zaraz dołączymy po treningu wyrównawczym. Jutro jest dzień wolny, a od środy operacja motor. Trzymajcie kciuki.
No właśnie, motor. I jeszcze powiedz mi, jak się na ten mecz zapatrujesz? Beniaminek dwa mecze wygrali?
Tak jak na każdy, jedziemy po 3 punkty w pełni szacunku do przeciwnika, ale będziemy na pewno przygotowani. Zrobimy wszystko, żeby odnieść tam zwycięstwo.
Dobra.
Dziękujemy za dziś i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.